W lekcji na temat tabel widzieliśmy nietypowy sposób odnoszenia się do adresów komórek poprzez ich nazwy odnoszące się do tabeli. Tak naprawdę utworzenie tabeli powoduje, że w menedżerze nazw na karcie formuły dostaniemy pierwszą nazwę zdefiniowaną, która odwołuje się do konkretnej tabeli. Nazwy tej nie można wyedytować, gdyż tabela jest takim obiektem zewnętrznym, natomiast nazwy można też samodzielnie tworzyć i o tym będzie to ćwiczenie. Pierwsze polecenie: utwórz ręcznie nazwę zdefiniowaną EUR na komórce B2 i oblicz sprzedaż. Co to oznacza? Stajemy na komórce B2, w lewym górnym rogu, w tak zwanym polu nazwy, wpisujemy nazwę naszej komórki EUR. Nazwa została zaakceptowana, trzeba dość precyzyjnie wcisnąć Enter, żeby mieć pewność, że ta nazwa nam tutaj wskoczyła, a następnie możemy podzielić przez naszą wartość EUR, którą możemy zaznaczyć równie dobrze w komórce i przeciągnąć formułę do dołu. Wykorzystanie w tym momencie formuły EUR pozwala uporządkować logikę kalkulacji i stworzyć jedno miejsce, gdzie będziemy sterować w sposób transparentny tym naszym kursem. Istnieje sporo restrykcji, jeśli chodzi o nazewnictwo takich nazw zdefiniowanych. Na przykład nie mogą one się pokrywać z nazwami komórek, bo komórka AB1 jest jedną z komórek już nazwanych w naszym arkuszu. W nazwach zdefiniowanych nie wolno używać spacji, jest kilka ukrytych nazw, których nie można wykorzystywać, także jest zawsze z nimi sporo zabawy, zwłaszcza że różne operacje na arkuszu, takie jak kopiowanie, usuwanie samych nazw zdefiniowanych, zwykle prowadzą do jakichś problemów. Wartość nazwy zdefiniowanej może pochodzić z komórki, ale może być podana po prostu w menedżerze nazw, w którym kliknięcie definiuj nazwę sprowadzi nas do miejsca, w którym możemy podać jej nazwę oraz konkretną wartość, w naszym przypadku polecenie drugie, wartość 0,17. Po kliknięciu OK zobaczymy, że nazwa nie przyjmuje spacji, w związku z tym trzeba dodać do niej podkreślnik. Taką nazwę zdefiniowaną możemy ponownie użyć w formule, dzieląc sprzedaż przez korona czeska i przeciągnąć do dołu. Niedoświadczony użytkownik Excela nie do końca będzie wiedział, skąd ta korona czeska pochodzi, nie widać jej nigdzie w komórkach i jedyne miejsce, gdzie możemy ją znaleźć, to menedżer nazw. Jeśli mamy takich scenariuszy dużo, możemy oprócz ręcznego tworzenia nazw zdefiniowanych utworzyć je także z zaznaczenia. W drugim scenariuszu zaznaczamy tabelę z nagłówkami walut oraz z ich kursami i zamiast ręcznie je tworzyć, wykorzystamy polecenie utwórz zaznaczenia. Nazwy zdefiniowane będą pochodzić z lewej kolumny, a wartości z prawej komórki.
Jak sprawdzić, czy te nazwy powstały? Możemy kliknąć menedżera nazw, ale jest też skrót klawiszowy Ctrl F3, którym możemy do tego menedżera przejść. Znajdziemy tutaj walutę GBP, USD oraz CHF, które właśnie sobie zdefiniowali. Zatem, żeby dokonać przeliczenia kwoty w złotych na konkretną walutę, wystarczy teraz odwołać się do konkretnych nazw zdefiniowanych, takich jak USD, wcześniej GBP i teraz CHF. Zakresem podanym w nazwie zdefiniowanej niekoniecznie musi być dokładnie jedna komórka, może być to zakres. W naszym przypadku kolumnę J nazwiemy sobie faktury. Wciskamy Enter w okienku pole nazwy. Ewentualnie można było to też zdefiniować poprzez menedżer nazw lub definiuj nazwę. W tym momencie możemy napisać formułę, która obliczy, ile tych faktur się znajduje. Równa się ile niepustych w fakturach, ale oprócz tego mamy nagłówek, w związku z tym przydałoby się odjąć jeszcze jeden. Faktur mamy 12, sprawdzamy, wszystko się zgadza. Jedną z nowości Excela 3.6.5 jest możliwość kliknięcia Enter w komórce po wpisaniu równa się nazwa zdefiniowana. Na przykład nasza sprzedaż jest tabelą, do której mogę się w tym momencie odwołać. We wcześniejszych wersjach Excela nie można było całej tej tabeli przywołać od razu przyciskiem Enter, natomiast w Excelu 3.6.5 kliknięcie Enter spowoduje wyświetlenie całej zawartości tabeli albo nazwy zdefiniowanej.